Te książki zamówiłam jakoś w październiku albo w listopadzie, a przyszły do mnie dopiero końcem lutego. I chociaż są to książki wyjątkowe, to wydaje mi się, że mogą być troszeczkę inaczej wyjątkowe, niż Wam się wydaje. Bo są to trzy antologie, które generalnie możecie przeczytać za darmo. Wystarczy, że wejdziecie na stronę fantazmaty kropka p l i tam są po prostu dostępne w formacie elektronicznym. No ale co jakiś czas Fantazmaty też drukują te swoje książki, no i skusiłam się na trzy. Po pierwsze kupiłam Gastronomikon, jest to jedna z ich nowszych antologii, antologia, którą już czytałam. No i wzięłam też dwie inne antologie, których jednak nie odpakowuję, dopóki się za nie nie zabiorę, pewnie troszeczkę mi na półce poleżą i jest to antologia Dragoneza, jak tytuł wskazuje, ze smokami, oraz antologia walentynkowa z zeszłego roku, czyli Kocha, lubi, zgubi. Uważam, że jak na mały nakład te książki są wydane naprawdę całkiem ładnie. Mają sympatyczne okładki, moim osobistym zdaniem. Co prawda nie mają skrzydełek, więc jest to takie no, najtańsze możliwe wydanie w tym względzie, ale na przykład wewnątrz mamy ilustracje i przy okazji mamy tutaj też takie macki na przykład. Także te książki, jak na to czym są, są wydane naprawdę bardzo fajnie i uważam, że Fantazmaty są super projektem, który warto wspierać, więc jeśli tylko jesteście zainteresowani wydrukiem takich rzeczy, to warto po prostu śledzić, śledzić ich na tej niebieskiej apce.